Przez następne dwadzieścia cztery godziny będziemy mogli grać tylko i wyłącznie na padzie. Dla niektórych to codzienność, ale jak sami później zobaczycie, dla nas było to prawdziwe wyzwanie. Po prostu nigdy wcześniej nie graliśmy w Fortnite'a na padzie, a więc musimy całkowicie od nowa nauczyć się podstaw gry, bo po dwudziestu czterech godzinach zagramy turniej solo. I osoba, która zdobędzie na nim więcej punktów, wygrywa sto złotych. A wy możecie wygrać takie oto tysiąc fałdolców. Wystarczy, że zostawicie subika z dzwonkiem i łapeczkę w górę. W komentarzu napiszecie, kto według was zdobędzie więcej punktów na turnieju i podacie swój nick z Fortnite'a. No i oczywiście najważniejsze, wpiszecie mój kod MATEKFM w sklepie. Ale najpierw musimy się porządnie rozgrzać.
Czy ja nie wiem, kurwa, czym się strzela.
Właśnie jak się napadzie z...
To się chyba tymi z tyłu, nie?
Nie wiem, się zobaczy.
O chłopie. Poczekaj.
Ja mam pod...
Pod tym mam podłogi. Dobra, się podpil...
Dobra, kumam, tu mam ścianę. Nie, gdzie się sensa zwiększa? Wytłumacz mi.
Podłoga, ściana, jest boksik. Jest to.
Ja nie wiem, ja nie wiem, jak ja stoję z budowaniem. O, a trójkątem.
Ja pier...
<laughs> Przecież ja nie zmienię broni ani razu. Ja już nie pamiętam, jak się stawia budowlę.
Podtrzym... O dobra, mam schody.
O, bo tu kółko najpierw muszę.
Podskocz, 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 dobra, lecę.
No, zajebiście mi poszło. Dziewięćdziesiątki jeszcze nie zrobiłem.
Strzelam w ciebie.
Śmieciu, czekaj.
O ja...
<laughs> Walę cię na dziurę.
dwieście, dwieście. dwieście.
Ej, przecież to się nie da grać na tym.
Ja pier...
Zmieniliśmy ustawienia, chwilę poćwiczyliśmy i przeszliśmy do testu naszych umiejętności w prawdziwym meczu. Gdzie lecimy?
O, prześmierdły port.
Ty, po, podziękowałem kierowcy, a ja nie, nie umiem mapy włączyć.
O, ja też podziękowałem. Ty jak się skacze? Dobrze, że jest napisane.
A, a tu jest, nie, tu jest znacznik. A tu jest mapa, dobra, rozumiem. Ej, a jak się item podnosi, bo tego to nie było na one v one.
Dobra. Ja mam pod y, bocznym jakimś.
Pod, mam, mam, mam. Ej, ja robię pierwszego fraga, szmata mi tu biegnie.
Ej, chłopie, jeszcze broń. Jak się ekwipunek?
Ty, no ma, ma zero ten pies. Ja nie mam amunicji.
Mam typa na chacie.
Ja pieprzę.
Mam typa na chacie. Nie, nie umiem, nie, nie umiem pompy zmienić.
No ja, ja mam... On mnie wali na dziurę. Wali mnie... O! Jaki laser mu dałem!
Dead, dead, dead!
Ja typowi dałem taki laser, ja na komputerze nigdy bym coś takiego nie zrobił.
Ja zgubiłem jednego fiuta. Dawaj do góry.
Ja trzymam pompę.
Wespnij się, wespnij się.
Jest z boku. O, to jest, to jest ogarniacz. Zero ma, zero ma.
Dawaj go, dałem mu, dałem mu dużo. On mnie dobija.
Śmieciu.
O kurka, podnoś, podnoś, podnoś.
O, w dupę. Ocuciam, ocucam.
Podniesiesz mnie, stary, easy. Dawaj go.
Co za pies to jest.
Aj. Pota masz ze mnie, pota masz.
No ale zobacz, bo on k***a skacze, I love boobies.
Spokojnie, poddajemy się, Mati.
Nie no, co za pies. On jeden ma zero, na minusie, leży. Drugi też ma mało. Oj, czekaj, problemy.
Poczekaj, bo auto aim, a... <laughs>
Leżą, leżą, leżą.
Trzy magazynki wystrzelałem, nawet mu hita nie dałem.
Nie no. To są wylewy, to są wylewy. Palę go. O! Jest jeden H P dead.
<laughs> Rozwaliłem ścianę.
I ja daję takie lasery, stary.
Ej, tam, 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 za drzewem, za drzewem.
To ja widzę. Tylko ja nie mam ammo.
Zero ma. Dojeżdżam go z pompą. Leży? Leży? Ja pierdzielę, jaka forma mutant. Jestem najlepszy na tym padzie.
Nie no, chłopie. Ja mu nie dałem nic, stary.
To był Pestka szesnaście, to był Polak.
Jak, jak się wysiada, stary?
Dobra.
Przysięgam ci, nie wiem jak się wysi...
Nie wiem. Tym co podnosisz, tym co podnosisz. Lecę, lecę w niego. Ale to są już prawdziwi ludzie.
Ja nie mogę wysiąść.
Wjazd do boksa. Ej, zbugowałem się, nie, mo nie mogę ruszyć. Wysiądź z tego auta. Łysy, bo problemy będą.
Nie <laughs> mogę wysiąść z auta. Przysięgam ci.
Ja pierdzielę.
Nie mam opcji wysiadania z auta.
Ja pieprzę, łysy, trolujesz.
No nie mam wyjść. Ej, mogę użyć klawiatury, żeby wysiąść?
Ja umrę! Umieram, nie żyję. Uciekaj, nie, dobra. Jest koniec.
Kurde, pompy nie miałem przeładowanej. Ja nie wsiadam do auta. <laughs>
<laughs> Tak dobrze już było.
O ja.
Zero ma, zero ma szmata. Dead?
trzydzieści, trzydzieści.
Kurde. Problemy.
D, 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 D.
Wsiadaj do auta, wsiadaj, bo oni są mocni.
Jestem, jestem.
Go i ucieczka.
Spierdzie... O Jezus, Mati!
O w dupę.
A nie, Mati!
Nie, no nie da się! Chłopie, Ferrari nie da się! Dobra, G G.
Nie da się, kurde.
Czemu Ferrari, chłopie, płotka, co ma dwadzieścia H P, nie może zniszczyć?
Jeszcze raz. Nie przejmuj się, Mateusz. Nie przejmuj się.
O, o, tepa się. Nad nami gdzieś.
Mhm, mhm, mhm.
No zajebiście. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje.
U, pełny.
Ciągnij lachę, psie. No nie da, nie da rady, nie da rady. Normalnie gracze się trafią i ja nie, nie jestem w stanie się ruszyć. Mimo że nie szło nam najlepiej, postanowiliśmy pójść na rankedy, aby wbić naszą pierwszą rangę na padach.
Pierwsza miejscówka po lewej, widzisz? Te baseny takie jakieś obsrane, dawaj.
Gdzie? A tam, dobra.
No tu, tu, tu po lewej, tu, po, pode mną, pode mną centralnie.
<clears throat> No.
To jakaś, nie wiem, farma, chłopie, farma trzciny minecraftowa chyba.
Biorę ten domek i zawijamy. Bombimy ich.
Wpadamy w nich, wpadamy w nich, no.
dwadzieścia fragów robimy. Dobra, ja mam wszystko, mam lód, jest dobrze, możemy iść.
On na tą skrzynkę wchodzi?
Leży, leży, on jest był gównem.
Tam jest kolejny, chodź, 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 przede mną.
Widzę. Leży, leży. Dobra, my to wygrywamy.
Nice, Je jego ziutek biegnie, pa, jego ziutek tam biegnie u góry.
Zabijam śmiecia. Kira gówno.
Dawaj, dawaj, dawaj tam. No, Kira gówno, to, to, to by, byłeś gównem, Kira.
Dostał? Dostał. Zamknął mnie w, pod schodami. Ja umrę.
D, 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 Cinkroft, a nie, Czączow.
Nice. To jest nasz poziom.
To jest nasz poziom.
Zero ma. Jeden H P. Na, na liściach. Ej ty! Na mnie jest śmieć z mieczem. On mnie pokroi. On mnie pokroi, łysy. Tu inny jeszcze. Na mnie! No zajebiście. Kroi mnie. Jeden H P ma! Ten, ten drugi jeden H P ma, łysy. Nice. Dawaj, leczmy, leczmy. On poszedł. Ja pierdzielę.
Dobra, drugi chłopie też dostał pompę za dziewięćdziesiąt.
Ale to jest, ty, to jest taktyka. Trzeba wziąć ten miecz i po prostu wszystkich typów kroić.
Siang Sianga? Siang Sianga robić?
Dobra, ładuję się, ładuję się.
czterdzieści, czterdzieści.
Ja pierdzielę, nie, no nie trafiłem, ja nie, nie, nie ma, nie ma mnie łysy.
Nie, <laughs> jak cię kurwa nie ma, on ma... O, dobra. <laughs> Tak, jadą dalej.
Oni uciekają? <laughs> Jadą dalej, karawana jedzie dalej, dalej.
<laughs> P dziewięćdziesiąt mi rozpętał.
<laughs> Pies szczeka, kiedy pana nie ma na, <laughs> na posesji. O nie, jest przypał. No ja muszę, ja muszę ich kroić, bo inaczej ja nie dam rady. Na mnie są łysy.
Dwóch? To chodź, chodź do mnie, chodź do mnie.
No, co on robi?
On też ma miecz chyba.
Czekaj, bo ja, dawaj do mnie.
Leży, leży, leży!
Nice. Ale go zbejtowałem, szmatę.
I ten drugi na tobie.
Kolejny. Kroję. Nie no, nie da się z tego miecza, na komputerze to się...
On ma, on ma.
Dawaj.
Ty go gonisz?
No nie, no dwadzieścia osiem mu dałem, no to się nie da. On mnie nie może dowieść. <laughs> Pięć strzałów potrzebował, żeby trafić.
<laughs> Łam pompę mu dałem!
Nice! Jo. Nie, z tego miecza to no nie poszło, nie poszło.
Dobra, mój.
To jest bus od razu, dawaj.
Jak ktoś mi powie w komentarzu, jak się zmienia macy, to będzie...
No, no napiszcie, bo nie wiemy.
Ja nie wiem, jak zmienić macy.
Ja chyba jeszcze ani razu nie postawiłem innej budowli niż drewno.
Dawaj tam, super. O chłopie, typy tu, tu, tu jest ziomek w aucie.
To widzę, ale to jest Ice Spice, to to jakiś tryhard. Dostał... <laughs> On jest gównem! On jest gównem!
O kurwa, mi wyjebał.
Nie, mammo!
Pompę masz?
Dawaj, dawaj, cokolwiek, cokolwiek.
Nie mogę, nie da się wyrzucić.
On jest na hita.
Masz, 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 masz.
On jest na hita. On... Nie podnoszę cię, jak to anulować! <laughs> On jest na strzała.
On się boi, on się boi.
Ja mu dałem siedemdziesiąt pięć white, on jest na liście.
<laughs>
On tam siedzi, siedzi, tam jest.
On taki obsrany mówi.
Dostał. <laughs> Fiflaczysko!
O, tak?
<laughs> Ty, podnosi tu!
O, o!
Przestał, przestał, przestał.
O, pęk. <laughs> Pingwin bacon.
Dobra, to był, to był Nubici.
Tu, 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 kup. O, to ci, ci są, ci są nasi.
Walimy ich, walimy ich, to jakieś gówno. Ja wysiadam już. To on na motorze jedzie. Zabił go. Nice. Dostał, kraka ma trzydzieści white. Ej, plecy! Ja umrę, umrę niestety, nie dam rady.
Przepoceńcy?
Ta, przepoceńc, uciekaj nawet, nawet się nie bij z nimi.
A ty, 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 ty.
<laughs> Jaki slalom. Z, y, kraka mu dałem! No nie, no on jest lepszy, no. Leci coś.
O,
Co?
o kur...
Ja. To dwa duo, to musisz wjechać, jak będą się bili.
A, potion.
Kręć bazę. Uuu, łysy!
Fason czapik. A to, to przez przypadek wyszło, wiesz?
Pojedzie, to, to ten tryhard był w tym aucie. Nie. O, to jest ten spoceniec. Na plaży jeszcze jest typo. Leci ci na mordę. O, powodzenia ci życzę. Wal magika, żeby nie miał fraga.
No i chcesz mi powiedzieć, że takie typy na unrankedzie są, no co to ma być? Oj, chyba nie żyjesz. Ja!
Ja pier... To jest unranked? Oni mają golda, stary. Dobra, co nam dało?
O, jak się ten...
Mati. Złoto dwa dostałem.
<laughs> Ja dostałem brąza dwa. Brąz dwa, chłopie. A w kolejnym dniu zagramy turniej, od którego zależą losy całego odcinka. Ale zanim do niego przejdziemy, musimy się porządnie rozgrzać. A pomoże nam w tym Niwzi, czyli jeden z najlepszych padowców w Polsce, który przy okazji da nam kilka cennych rad. trzysta czterdziesty drugi level. My już nie mamy szans.
Który?
Generalnie zastanawiamy się, jak to możliwe, że ty potrafisz, nie wiem, na przykład double edita zrobić, albo w ogóle potrafisz edita zrobić.
W ogóle nie.
<laughs> Nie, nie no, aż tak źle to chyba nie jest.
O.
No, to się zdziwisz.
<laughs>
No, on chłopie boksa w pół sekundy zrobił.
O. Dobra.
zrobił.
O chłopie, co to mnie wybiło? Dobra.
Chodź do mnie już. On mnie spali na dziurę. Nawet pompy nie biorę, ja po prostu biorę tego.
Gdzie on jest? Ja nie wiem, gdzie on jest, widzę go.
Masz go?
O, o.
Ja go... Dostał pięćdziesiąt!
Jak się matce zmienia? Jak się matce zmieniało?
Właśnie tego jeszcze nie odkryliśmy. No dawaj, dawaj na Bluma.
Poczekaj.
Zapraszam. <laughs> No to nie wyszło. Bo ty jesteś sam.
Ja idę do krzaka.
Podnoś mnie, chłopie, podnoś mnie.
Nie, chodź do krzaka, chodź do krzaka, stary.
Tam u góry w tej cegle siedzi.
Nie no, co ty?
Ja go patrzę, pa... O kurw! Dawaj, dawaj.
Jeden chodź, no i dupa, dobra, jesteś sam.
O ja pierdzie... Co on to na padzie robi?
I on, on... Nie, on klawiaturę podpiął, on nie umie takich trików.
A, on tu był.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra.
I my będziemy wyobrażać sobie, że my na takich spoceńców dzisiaj turniej gramy? Po rozgrzewce Niwzi pomógł nam z ustawieniami i okazało się, że wszystko zrobiliśmy źle. Ale było już za późno na zmiany, bo przyzwyczailiśmy się do starych ustawień. No.
No, no, no.
A tak to jak chcecie dobrze grać, to musicie robić tak, że jednym przyciskiem wyciągacie budowanie, że zmieniacie pomiędzy buildem a no buildem, a drugim przyciskiem edytujecie.
Ja nie wiem, czy już nie jest za późno na zmianę, bo nam dwie godziny do turnieju zostały.
<laughs>
Jak widzicie, wątpiliśmy w nasze umiejętności, ale nie mieliśmy wyboru. Przyszła pora na ostateczny sprawdzian, czyli turniej. Zasady turnieju są bardzo proste. Liczą się tylko cztery najlepsze mecze. Dlatego postanowiliśmy, że dokładnie tyle będzie wynosił nasz limit gier, a osoba, która będzie miała więcej punktów, wygrywa. Dobra, mam dziesięć meczy i nie mogę tego zepsuć. Lecę na drugi koniec świata.
Ja lecę tutaj. O, ty nawet umiem zaznaczać.
Nie mogę z nikim się bić, po prostu z krzaka do krzaka biegam. I tu jeszcze aut nie ma. O, to G G.
Dobra, chłopie, pierwsza skrzynka jest dobra. Ty może ja apteki będę grał i na strefy.
Zaraz pierwszy punkt. Chyba top siedemdziesiąt pięć to pierwszy punkt będzie. Wylądowałem, wylądowałem i pierwsze trzy punkty od razu.
No widzę, że to dwóch wylewików będzie walczyło. On, on mnie nie podjedzie, bo on, on się boi.
No jednak, jednak się nie bał.
Nie ma opcji, że Łysy zrobi ode mnie więcej punktów.
Ach! Widzowie. Dobra, to był najgorszy pomysł na odcinek.
Bo ja mam większy mózg, ja jestem mądrzejszy od niego. On się wypieprzy, bo on się będzie bił.
Ja już lobby.
O, mówiłem. Wiesz, że w dosłownie tej samej sekundzie powiedziałem, że sto procent zrobię więcej punktów od ciebie, bo ty będziesz się bił?
No. Ja właśnie wleciałem w gościa, który mnie podjechał po prostu. On stał na rajciku, ja w niego wleciałem.
<laughs> To właśnie o tym mówiłem.
A i, i wiesz co powiedziałem? Że może jednak nie zrobię żadnego fraga.
<laughs> Zone już idzie. Pierwszy zone ja jeszcze nie zdążyłem zlutować miejscówki, będąc samemu na niej. No to jest dobry znak.
Dobra, lecę jeszcze raz na tą miejscówkę. To, to jest, to, to jest moje miejsce. Ej, dlaczego mi tak dziwnie leci postać?
Dobra, ja to wygrywam. Jestem z poców, nie to co łysy. Zaraz wjeżdżam do zona, buduję bazę i będzie chilling bombing.
Apteki. Ja będę w zonie siedział i się leczył. Oj tak, oj tak, mi się wysił.
Nie, proszę. O! Poszedł. Ja pierdzielę.
Ale mam oczy sokoła, ale jestem taki skupiony. Przecież Mati pewnie tam nic nie mówi, nie?
Top osiemnaście. Do top pięć jak dotrwam, to by było fajnie. Może do top dwa jakimś cudem. Proszę, daj dobrą strefę. No tak kurde, bez tragedii. Trochę wywaliło, ale nie jest źle. Ja tu, ja tu na razie czekam.
Ja się proszę, nie tepaj się we mnie, proszę się nie tepać we mnie. Ja się nie chcę bić.
Top trzydzieści ma łysy, Boże, jaki bambik. Kolejny zone, idziemy. Do top pięć, top pięć. Może nawet dłużej, jak mnie nikt nie zauważy.
Co to się dzieje? Zobacz, to jakiś siutek. Dobra, on wygląda przepoconego. On chce wygrać ten turniej, bo chce się przed kolegami w klasie pochwalić.
Dobra, yy, zboksuję się. Jak się matsy zmieniało? Zmień materiał. Tu już trzeba wykorzystać te matsy, bo tu jest za, za mały zone, żeby, żeby ryzykować.
Chłopie, tam zostało tak mało naboi. To jest ten, to jest ten gnój. Ja go jadę zwukiować, to może być mój jedyny frag.
Dobra, jeśli nikt tu nie przyjdzie, to ja idę tam do tyłu na tą górkę. Top siedem już mamy.
Leżysz? Angelos, przepraszam, <laughs> ale jesteś gorszy ode mnie, stary.
Dobra, biegnę. O, jest przypał. Budowanie. Dobra. Nie panikujmy, nie panikujmy. Zmień materiał. Metal. Dobra. Tutaj tak, tak, tak. Teraz leczenie. Leczmy się na spokojnie.
Top trzy mam. Dobra, za tym typem. Pa. Zabiłem, fraga zrobiłem, top dwa! Ja pieprzę, dobra, na aima, na aima muszę. Nie dało rady, nie dało rady. Ja pierdzielę, mamy top dwa, chłopie, jeszcze fraga zrobiłem. Jestem najlepszy i, i Bambik mi tańczy. Chłopie, ja na padzie pierwszy raz w życiu gram, coś gadasz. Pierwszy mecz? Mua, mala, mala.
Oj, no niestety top jedenaście. Ajajajaj, kurde.
pięćdziesiąt sześć punktów, top dwa procent. To stary, jestem wysoko.
Świetnie, top dziesięć się właśnie wywaliłem.
No, mi szuka gry długo.
Myśl, mi też szuka gry. Ile masz punktów?
No nie, nie powiem.
Aha.
Następne gierki wcale nie wyglądały lepiej, bo łysy wywalił się trzy razy.
Kurde, prawy. Kurde, lepszy. Nie da się z tego kroić. Dobra, koniec.
A mi poszło zdecydowanie lepiej. No chyba mam dojazd, chyba mam dojazd widzowie, wiecie. No nie, no, no. Pierwszy kontakt z oponentem. Mogłem siedzieć po prostu i nie wiem, apteczki brać czy cokolwiek, ale no trudno, trudno się mówi. Ale mamy siedemdziesiąt cztery punkty. To nie jest taki wcale zły wynik, tak mi się wydaje przynajmniej. Jak tam, Dominiczku?
Chłopie! No ja G G.
No.
Ja mam G G, nie? Ja mam G G.
Ty już skończyłeś?
Ja już skończyłem, stary, no.
Jaki ty jesteś taki borowik. Ja zagrałem dopiero dwa mecze. Dwa mecze zagrałem.
Dwa mecze? Ja, chłopie, zagrałem już sześć.
No dwa mecze. <laughs>
Podstawowe pytanie. Zagrałeś dwa mecze. Czy masz więcej niż trzydzieści punktów?
No mam.
No to <laughs> ogólnie chyba stary wróżba miała rację.
To już nie muszę nawet grać kolejnych.
No ja w cztery moje mecze zrobiłem dwadzieścia osiem.
No <laughs> dobra. To nawet jak zagram następne dwa mecze za zero, to i tak wygrałem.
<laughs> Ile masz?
No ja mam siedemdziesiąt cztery.
siedemdziesiąt trzy... Co?
G G. Dziękujemy widzowie za oglądanie. Zostawiajcie łapeczki w górę. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej filmów na padzie. I widzimy się w następnym filmie.
Nie! Nie piszcie, nie piszcie! Ja nie gram na padzie, nie piszcie!
Elo!